Bardzo serdecznie w nowo wyremontowanej, pięknej sali. Pierwszy raz w sali właśnie Narodowe Czytanie. Natomiast akcja Narodowego Czytania organizowana jest w całej Polsce już po raz trzynasty. Miejmy nadzieję, że to nie pechowa trzynastka, że nikomu się języki nie poplączą, <laughs> że będzie wszystko idealnie. Słowacki pojawił się w dwa tysiące dwudziestym roku z lekturą Balladyna, natomiast pierwszym, pierwszą lekturą, która była czytana, był Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. Dziś będziemy natomiast czytać wspólnie fragmenty Kordiana, a relacje między dwoma największymi polskimi poetami paryskiej emigracji były dość złożone, z pewnością trudne do jednoznacznej oceny. Ale na szczęście w Narodowym Czytaniu pojawia się i Mickiewicz, i Słowacki, wszystkiego po trochu. Słowacki napisał Kordiana podczas pobytu w Szwajcarii. Utwór po raz pierwszy ukazał się drukiem w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku w Paryżu i należy do najważniejszych dokonań literackich poety. Autor ukazał w nim obraz epoki i romantyczną wizję losów pokolenia polskich konspiratorów. Punktem wyjścia czyniąc spisek podchorążych związany z przygotowaniami do zamachu na cara. Główny temat tej sztuki odnosi się jednak wprost do powstania listopadowego. Na przestrzeni lat Kordian doczekał się wielu wydań i był chętnie wystawiany w teatrze. Do dziś pozostaje jednym z najczęściej interpretowanych i dyskutowanych utworów, zajmując poczesne miejsce w kanonie polskiej literatury. Zaproszenie do wspólnego czytania przyjęli goście. Pan Radosław Szot, burmistrz Brzeszcz. Pani Aleksandra Kącki, dyrektor Ośrodka Kultury w Brzeszczach w latach poprzednich, brawa. Pani Iwona Matusik, dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer pięć w Brzeszczach. Pani Renata Janosz Englert, dyrektor Powiatowego Środowiskowego Domu Samopomocy w Kętach z placówką w Brzeszczach. Pani Zenobia Wełna, instruktorka i animatorka kultury. Pani Barbara Fender, bibliotekarka Zespołu Szkolnego, Szkolno-Przedszkolnego w Jawiszowicach. Ksiądz Włodzimierz Caputa z parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Przecieszynie. Pan Łukasz Korczyk, sołtys Jawiszowic. Pan Zbigniew Adamczyk, członek działającej przy O K grupy teatralnej Niezła Sztuka. Pan Maciej Zawadzki, dyrektor Ośrodka Kultury w Brzeszczach. Poproszę pana dyrektora, żeby powiedział kilka słów na temat tej pięknej sali, remontu i do, jak do tego doszło.
Dobrze, że doszło.
Witam wszystkich Państwa serdecznie. No udało się, że jesteśmy. Dzisiaj pogoda już nam spłatała figla i jakbyśmy sali nie mieli, ciężko by było to czytanie wzorem ubiegłego roku na dworze, żeby się odbyło. Udało nam się na sali, jest wyremontowana, świeża, pachnąca, także myślę, że przyjemnie dzisiaj ten dzień, to popołudnie tutaj spędzimy. I tak jak w piątek rozpoczęliśmy działalność na tej sali, myślę, że każdy kolejny dzień, każde kolejne dni będą nowe rzeczy, nowe wyzwania dla nas przynosić. Będziemy się coraz częściej spotykać, coraz więcej inicjatyw na tej sali będzie się odbywać. Także serdecznie zapraszam do śledzenia, do udziału i bycia razem, żebyśmy byli razem, bo to miejsce jest dla nas wszystkich miejsce wspólne, żebyśmy miło, sympatycznie i przyjemnie spędzali razem czas. Dziękuję.
Przechodzimy do czytania. Jeszcze. Przed nami trzy fragmenty. W pierwszym znajdujemy się na dziedzińcu domu, wokół którego rozciąga się ogród. Pod lipą siedzi piętnastoletni Kordian. W pobliżu znajduje się także Grzegorz, opiekun młodzieńca, który czyści myśliwską broń. Kordian prowadzi egzystencjalne rozważania. Wspomina kogoś, kto zabił się młodo. Uświadamia sobie, że o ile sam był gotowy jeszcze niedawno potępiać jednoznacznie taki czyn, teraz nie jest już tak do, pewny w swych osądach. Przede wszystkim chłopak jest rozbity, cierpi, ponieważ nie potrafi sobie znaleźć miejsca w świecie. Zabija go egzystencjalna nuda. Bohater przyrównuje stan swojej duszy do jesiennej przyrody, kiedy to wszystko wokół obumiera. Chłopak nie chce jednak się poddać. Prosi Boga o podarowanie mu celu w życiu, ucieczkę od poczucia marazmu i bezsilności, które teraz go trawią. Zapraszam do czytania pana burmistrza.
Zabił się. Młody, zrazu jakaś trwoga kładła mi w usta potępienie czynu. Była to dla mnie posępna przestroga, abym wnet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożnością kpinu, gardzę przestrogą, zapalam się, płonę. Jak kwiat liściami w niebo otwartemi, chwytam powietrze, pożeram wrażenia. Myśl Boga stworu wyczytuję ziemi i głazę pytam o iskrę płomienia. Ten staw odbite niebo w sobie czuje i myśli nieba błękity. Ta cicha jesień, co drzew trzęsie szczytem, co na drzewach liście truje i różą rozwiewa czoła, podobna do śmierci anioła. Ciche wyrzekła słowa do drzew. Gińcie drzewa, zwiędły, opadły. Myśl śmierci z przyrodzenia w duszę się przelewa. Posępny, tęskny, pobladły.
Następnie ksiądz Włodzimierz Caputa.
Cicho słyszę po łąkach trzód błędnych wołanie. Idą trzody po trawie chrzęszczącej od szronu i obracają głowy na niebo pobladłe, jakby pytały nieba, gdzie kwiaty opadłe, gdzie są kwitnące maki po wstęgach zagonu. Cicho, odludnie, zimno. Z wiejskiego kościoła dzwon wieczorny w pacierzy dźwiękiem szklannym bije. Ze skrzepłych traw modlitwy żadnej nie wywoła. Ziemia się modlić będzie, gdy słońcem ożyje. Otom ja sam, jak drzewo zważone od kiści, sto we mnie żądz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Ilekroć wiatr silniejszy wionie, zrywa tłumy, celem uczuć zwiędnienie, głosem uczuć szumy, bez harmonii wyrazów. Niech grom we mnie wali, niech w tłumie myśli, jaką myśl wielką zapali. Boże, zdejm z mego serca jaskółczy niepokój, daj życiu duszę i cel duszy wyprorokuj. Jedną myśl wielką roznieć, niechaj pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem, zegarem. Na twarzy ją pokażę, popchnę serca biciem, rozdzwonię wyrazami i dokończę życiem. Jam się w miłości nieszczęsną całym sercem wsączył.
Dziękujemy pięknie za pierwszy fragment. Wielkie brawa dla naszych czytających. Fragment drugi. Kordian i Laura spacerują po ogrodzie. Laura, po przeczytaniu listu, który Kordian zostawił w jej pamiętniku, domyśla się, że chłopak planuje samobójstwo. Dziewczyna karci go za takie myśli. Bohater zarzuca Laurze chłód, zabawę jego uczuciami. Podkreśla swoją samotność. Laura próbuje go przekonać, że jest wiele ścieżek, którymi może podążać w życiu, ale zdaje się, że stan Kordiana podczas tej rozmowy tylko się pogarsza, zamiast poprawiać. Laura w końcu zaczyna się sobie z tego zdawać sprawę. Chce wracać do domu, ale boi się zostawić go samego. Kordian upewnia ją, że jednak już się uspokaja, a ona może odejść. Zanim tak się jednak stanie, Kordian wygłosi jeszcze monolog o duszach bliźniaczych. Opowieść ta jeszcze bardziej niepokoi Laurę, która dopytuje się, czy z chłopakiem wszystko w porządku. W końcu jednak odchodzi. Kiedy Kordian zostaje sam, przykłada sobie do czoła broń. Posłuchajmy fragmentu trzeciego w wykonaniu Aleksandry Kącki, Macieja Zawadzkiego, Barbary Fender i Zbigniewa Adamczyka.
Posłuchaj.
Laura. Czemu Kordian taki smutny? Znalazłam dziś rano w imienniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę, pióro, o nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla? Kordian. Odmiata mi krusze gałązki, ciernie chwasty spod stóp twoich, pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani. Laura. Kordian zapomniał, że ma matkę, matkę wdowę. Cóż to? Kordian brwi zmarszczy, chmurzy się, rumieni. Kordian. Zapytaj się drzew, pani, dlaczego w jesieni sznor, szronem dotknięte noszą liście purpurowe. To tajemnica szronów. Laura. Usiądźmy gdzieś w alei. Któż nas pierwszy obaczy gwiazdę dobrze znaną? Kordian. Nie ujrzę jej, jeśli to gwiazda nadziei. Laura. A jeśli gwiazda wspomnień? Kordian. O, dla mnie za rano na bladą gwiazdę wspomnień. Laura. Gdzież gwiazda Kordiana? Jak się nazywa? Kordian. Przyszłość. Laura. W której stronie nieba? Kordian. O, nie wiem, nie wiem, jest to gwiazda obłąkana. Co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba. Laura. Kordian ma piękną przyszłość, talenta, zdolności. Kordian. Tak, gdy mnie spalą męczarnie, to będę świecił ludziom próchnem moich kości. Talenta. Są to w ręku szalonych latarnie. Ze światłem pójdą prosto topić się do rzeki. Lepiej światło zgasić i zamknąć powieki, albo kupić rozsądku, zimnych wyobrażeń, zapłacić za ten towar całym skarbem marzeń.
Laura. Jaki dziś Kordian gorzki? Kordian. Czarowna natura, jak koń apokalipsy, szara leci chmura. Jesiennym gnana wiatrem, a w chmurze myśl gromu. Omdlała zimnem, iskry wydobyć nie może. Więc co ma w łonie gniewu, nie powie nikomu? I przepłynie nad światem, z gromem myśli złożę. Niechaj płyną nad światem zimne i bez głosu. Zrywa kwiat i obraca się z uśmiechem do Laury. Pani, weź tę gałązkę purpurową wrzosu, ale jej nie otrząsaj ze szronu brylanta. Pani, patrz tam na niebo, oto duchy Danta. Tam się na starym drzewie wichrzy szpaków stado. Zleciały przelotem i do snu się kładą. Wiatr przez noc będzie liście zbijał. One prześnią noc całą drzew ginących kołysane pieśnią. Anioł przeczucia śpiącym wskaże lotu szlaki, a gdy się zbudzą, drzewo powie: lećcie ptaki.
Nie mam już dla was liści, jam się zestarzało. Przez noc, kiedyście spały.
Laura. Cóż stąd za nauka? Kordian. Ha, ha, nauka smutku, że drzewo nie spało, a ptaki spały. Laura. Kordian, co przyszłości szuka, powinien spać jak ptaki. Kordian. Gdzież anioł przeczucia? Czy przyjdzie, poprowadzi? Więc myśli i czucia trzeba skąpca przykładem na lata rozłożyć i nigdy zmysłów w jednej nie utracić burzy. Trzeba się dziś zwyciężyć, aby jutro dożyć. Dziwna ciekawość życia prowadzi w podróży, a za ciekawość trzeba nieszczęściami płacić i nigdy zmysłów w jednej burzy nie utracić. Jam je utracił, Boże, zmiłuj się nade mną. Laura. Kordianie, czas powracać, już wietrzno i ciemno. Kordian. O, pani, zostań jeszcze. Laura. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Kordian. Tak. Laura. Przyszłość daleka, póki jesteśmy młodzi. Wszystko jest przed nami.
Kordian. Ciemny się błękit nieba wyświeca za mgłami. Ach, księżyc, patrz tam, pani! Księżyc srebrny, pełny, stanął i patrzy na nas. Chmur srebrzyste wełny spadły nań, leci, jakby wyrywał się z chmury. Teraz go na pół gałąź rozcina spróchniała, teraz wśród czarnych liści krąg chowa ponury. Pani, gdy kiedyś, kiedyś twarz księżyca biała błyśnie wśród chmur lecących na jesiennym niebie, będziesz mój cień natrętny odpędzać od siebie. Bóg promień duszy wcielił w nieskończone twory, dusza się rozpłynęła na uczuć kolory, z których pięć wzięło zmysły cielesne zasługi, inne zagasły w nicość. Ale jest świat drugi, tam z uczuć razem zlanych stanie anioł biały, mniejszy może niż człowiek, atom, środek koła rozpryśnionych promieni, ale jasny cały i plam ludzkich nie będzie na sercu anioła. Nieskończoności zmysłem dusza się pomnoży, Bóg aniołowi oczy na przyszłość otworzy, aż przestanie zaglądać w ciemną wspomnień trumnę. Bóg mu przed nogi światła wywróci kolumnę, po niej gwiazd miriady zapali i słońca. Anioł jej przejrzy wzrokiem nadziei do końca i do gwiazdy podobny będzie w przyszłość płynął. Och, duch mój chce się wyrywać, już pióra rozwinął, dusza z ust zapalonych leci w błękit nieba.
Opuszcza ręce i z rozpaczą na jednego anioła dwóch dusz ziemskich trzeba. Laura. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Prawdziwie nie pojmuję, co mu jest. Kordian ze wzgardą. Oszalał. Oszalał.
Brawa wielkie. Przed nami fragment trzeci. Kordian Juliusza Słowackiego. Ta sztuka teatralna miała być pierwszą częścią trylogii, jednak dwie następne części nie zostały napisane. Jego rywal, Adam Mickiewicz, po publikacji trzeciej części Dziadów święcił sukces i triumf w Paryżu. Tego po debiucie paryskim Słowackiemu zabrakło. Rozgoryczony wyjeżdża z Paryża i udaje się do Genewy, gdzie zaczyna pisać właśnie Kordiana. Z listów poety dowiadujemy się, że wena pisarska przychodzi przeważnie w nocy. W dzień Słowacki chodzi na wycieczki w Alpy. Szwajcaria okazuje się inspirująca dla poety. W monologu Kordiana wystąpi więc narodowy bohater Szwajcarii Arnold von Winkelried, który walczył o wolność przeciw Austriakom. Zginął, wbijając sobie kopie Austriaków we własną pierś, i jego bohaterska postawa podniosła na duchu żołnierzy, przełamali szyki Austriaków i zwyciężyli. Kordian więc uważa, że Polska, jak Winkelried, powinna zaatakować wroga, Rosję, i mimo klęski umożliwić innym narodom pokonanie Rosji. Słowacki, natchniony widokiem szczytu Mont Blanc, umieszcza swego bohatera na samym jego szczycie. Kordian jest blisko Stwórcy i tu rodzi się idea oswobodzenia narodu choćby za cenę własnego życia. Sam też chce działać i zamierza zabić cara, ale własne lęki i strach, słabość uniemożliwiają mu wykonanie tego zadania. Monolog Kordiana jest jedną z najznakomitszych i najpopularniejszych scen w polskiej literaturze. Jest określany improwizacją, przypomina on bowiem wielką improwizację znaną z trzeciej części Dziadów Mickiewicza. Monolog Kordiana na szczycie Mont Blanc stanowi moment kulminacyjny całego dramatu. Posłuchajmy.
Tu szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Ach, pod stopami niebo i nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Gdyby ta igła lodu popłynęła ze mną wyżej, aż w niebo, nie czułbym, że płynę. Stąd czarne skrzydła myśli nad światem rozwinę. Ciszej, słuchajmy, o te lody się ociera modlitwa ludzka. Po tych lodach droga myślom płynącym do Boga.
Tu dźwięk nieczysty głosu ludzi obumiera, a dźwięk myśli płynie dalej. Tu pierwszy zginę, jeśli niebo się zawali, a ten kryształ powietrza, by tchnieniem rozbity kręgami się rozpłynie na nieba błękitne i gwiazdy z nieznajomą uciekną krainę. I znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję. Westchnę i zginę.
Ha! Przypominasz mi się narodów mogiło. Oto się przedarły chmury. Igły lodu wytrysły z chmur kłębów. Tam las ogromny sosen i dębów, jak garść mchu w szczelinie góry. A ta plamka biała, blada, to morze. Silniej wzrok napnę, oczy rozedrę, otworzę. Chciałbym stąd widzieć człowieka. Tam koło jednej igły krążą orłów stada, jak pierścionki żałobne na perłowych lodach. A ode mnie błękitna płynie szczelin rzeka. Każda w jedną otchłań zlata i nikną jak w morza wodach. Jam jest posąg człowieka na posągu świata.
O, gdyby tak się wedrzeć na umysłów górę, gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną. Pomyśleć tak i nie chcieć? O hańbo, o wstydzie! Pomyśleć tak i nie móc? W szmaty podrę łono. Niemoc to piekło. Mogę siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem na tłumy rozciekło i przepełniło serca nad brzegi i popłynęło rzeką pod trony. Obalać? Mogęż wzruszyć lawiny, potem lawin śniegi zawieszone nad siołem zatrzymać ręką lub czołem? Mogęż jak Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad świata zbudowanym gmachem, tak by w drodze przeznaczenia nie napotkały nigdy kruchej świata gliny i nie strzaskały w żegludze? Mogę, więc pójdę, ludy zawołam, obudzę. Po chwili z wyrazem zniechęcenia. Może lepiej się rzucić w lodowe szczeliny. Po chwili zrazu spokojnie, potem z zapałem.
Uczucia po światowych opadały drogach. Gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic, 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 aż w powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem i czuję życie.
Lecz nim myślą olbrzymią rozpłonę, posągu piękność mam, lecz lampy brak, więc ognia wszystkich gwiazd uwiję na czoło koronę. W błękicie nieba sfer ciało roztopię tak, że jak marmur, jak lód słonecznym się ogniem rozjaśni. Potem piękny jak duch baśni, pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że na te czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc, że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy i natchnie lud. W serca jak myśl uderzy, jak Boga cud. Nie, myśli wielkiej trzeba z ziemi lub z błękitu. Spojrzałem ze szczytu. Duch rycerza powstał z lodów. Wilkenried dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył. Ludy Wilkenried ożył. Polska Wilkenriedem narodów. Poświęci się, choć padnie jak dawniej, jak nieraz. Nieście mię chmury, nieście wiatry, nieście ptacy. Oto Polska, działaj teraz. Polacy!
Dziękuję pięknie za przeczytanie tych trzech fragmentów wybranych z całej sztuki Kordian. Natomiast wiem, że jest między nami wielki wielbiciel poezji Juliusza Słowackiego i zapraszam tutaj na środek do wyrecytowania fragmentu wiersza pana Łukasza Korczyka, sołtysa Jawiszowic.
Spróbujemy. Żyłem z wami, cierpiałem i płakałem z wami. Nigdy mi kto szlachetny nie był obojętny. Dziś was rzucam i dalej idę w cień z duchami. A jak gdyby tu szczęście było, idę smętny. Nie zostawiłem tutaj żadnego dziedzica, ani dla mojej lutni, ani dla imienia.
Imię moje tak przeszło jako błyskawica i będzie jak dźwięk pusty trwać przez pokolenia. Lecz wy, coście mnie znali, w podaniach przekażcie, żem dla ojczyzny sterał moje lata młode, że póki okręt walczył, siedziałem na maszcie, a gdy tonął, z okrętem poszedłem pod wodę. Ale kiedyś o smętnych losach zadumany mojej biednej ojczyzny przyzna kto szlachetny, że płaszcz na moim duchu był nie wyżebrany, lecz świetnościami dawnych moich przodków świetny. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biedne serce moje spalą w aloesie. I tej, która mi dała to serce, oddadzą. Tak się matkom wypłaca świat, gdy proch odniesie. Niech przyjaciele moi siędą przy pucharze i zapiją mój pogrzeb oraz własną biedę. Jeśli będę duchem, to się im pokażę. Jeśli Bóg uwolni od męki, nie przyjdę. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A jeśli trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec. Co do mnie, ja zostawiam maleńką tu drużbę tych, co mogli pokochać serce moje dumne. Znać, że srogą spełniłem twardą Bożą służbę i zgodziłem się tu mieć niepłakaną trumnę. Kto drugi tak bez świata oklasków się godzi iść, taką obojętność jak ja mieć dla świata. Być sternikiem duchami napełnionej łodzi i tak cicho odlecieć, jak duch, gdy odlata. Jednak zostanie po mnie ta siła fatalna, co mi żywemu na nic tylko czoło zdobi, lecz po śmierci was będzie gniotła niewidzialna, aż was zjadacze chleba w aniołów przerobi.
Dziękujemy za interpretację wiersza Słowackiego. Serdecznie dziękuję Państwu za przybycie. Jak obiecane było, wśród uczestników naszego spotkania rozlosujemy dwie nagrody. Poproszę Panie o tak, o kulę z losami i poproszę Pana burmistrza Radosława Szota na, tutaj na środek. Niestety Państwo nie dostali losów. <laughs> Poproszę o wylosowanie dwóch osób. Proszę zakręcić dobrze.
I od razu numer
I od razu pozostałych przepraszam.
Proszę zostać, zostać na ten, na scenie. Zapraszamy numer jedenaście. Kto z Państwa numer? I dziesięć, bardzo blisko siebie, dziesięć i jedenaście. Zapraszamy tu na scenę. I wielkie brawa dla wygranych. Mamy dla Państwa kartę prezentową do Empiku o wartości pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy tutaj. Myślę, że karta będzie fajnym pomysłem. Można sobie za to zakupić, co się żywnie podoba. I zapraszamy Panią po taki fajny kubek z Juliuszem Słowackim ze strony Nad Wyraz. Gratulacje. Tak. <laughs> Dziękujemy pięknie. Dziękuję bardzo za wylosowanie dwóch osób. Serdecznie dziękujemy za udział. Zapraszamy Państwa i naszych gości do holu na kawę i coś słodkiego, a także do zabaw wokół czytania. W holu czeka na Państwa ramka z hasłem Wściekłe wieszcze, Norwid jeszcze i wy jeszcze. My też z dziewczynami mamy takie same koszulki właśnie na sobie, nawiązujące do naszego, naszych świetnych wieszczy polskich. Można sobie zrobić również serduszko z cytatem z Kordiana, gdyż źródłem imienia głównego bohatera dramatu, Kordian, mógł być łaciński wyraz cor, oznaczający właśnie serce, co wskazywałoby na to, że bohater Kordiana kieruje się w życiu uczuciami. Imię Kordian nasuwa skojarzenia również z buntowniczą naturą, aktywizmem, śmiałością, ale przede wszystkim z wrażliwością serca. Dziękujemy naszym gościom za piękne przeczytanie fragmentów i Państwu za udział w tym wydarzeniu. Brawa dla wszystkich. I zapraszamy oczywiście na nasze wydarzenia. Już za tydzień, siedemnastego września o godzinie siedemnastej odwiedzi nas Karol Wójcicki, bardzo sławny mm, osoba prowadząca fanpage na, na Facebooku na temat gwiazd, kosmosu, świata właśnie kosmicznego, zórz polarnych. Będzie bardzo ciekawe spotkanie tu na sali widowiskowej. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję pięknie.